Siema, gram sobie w P C Building Simulator i zamówiłem części. Tak jest. I wziąłem kilka zleceń. Jedno zlecenie mnie bardzo interesuje, bo jest na dzisiaj. Do końca dnia w zasadzie, więc no nie jest ciekawie. To miałem wymienić e, za ten, kartę graficzną. Wiem nawet na jaką wymieniam. Oj, na potężną kartę, która teraz jest króluje. I to jest tysiąc siedemdziesiąt osiem gigabajtów. No, to jest teraz królująca karta graficzna, więc wstawmy ją sobie. Jakie mam kable? Mam czarne. A ty chciałeś jakieś inne kable? Czy ty chciałeś jakieś inne kable? Chyba nie, ona nie chciała, co? Nie, chyba. Lubię coś tam, nie chodzę, coś nie, bla, bla, bla. Dobra, nieważne, nie chciała innych kabli, więc będziesz miała trzydzieści różnych kabli, co za różnica. Dobra, teraz odpalmy to. Robimy, e, jak to się tam nazywało? E, czekajcie, bo potrzebuję tego właśnie. Robimy trzy D markę i sprawdzamy, ile nam tam wyszło. I w międzyczasie zajmiemy się tym panem, który jest Pola jakaś tam. A, i ona chciała, po prostu puścimy nerwy, coś tam, coś tam, zdiagnozuj, napraw. O, bardzo ciekawe. Dobra, to najpierw tak, odpalamy, sprawdzamy, co nie działa. Ja przy okazji sobie wykręcę i zacznę dmuchać w niego. Monitor nie odpalił, co oznacza, że może być walnięta karta graficzna i to tak bardzo. Co ciekawe, mam możliwość podpięcia monitora do ten, do płyty głównej. I sprawdźmy, czy to właśnie karta graficzna. Ciekawe, ciekawe. Tu jest zepsuta jakaś karta graficzna i to jest zepsuta karta graficzna. Jaką ona ma kartę graficzną? Nie mam pojęcia. Miała jakąś kartę graficzną, chyba tą miała kartę graficzną. Tak wygląda, jakby to była jej karta graficzna, dobra. To zostawmy ją na razie w tym, ja sobie przeczyszczę na szybko, nie to, chciałem to, chciałem, o. Chciałem sobie przedmuchać. Ciekawy jestem, gdzie moje pendrive'y są wszystkie. Kto mi ukradł wszystkie moje pendrive'y, które mi się przydadzą, to przynajmniej trochę. Dobra, czemu te obudowy są takie brudne, nie umiecie dbać o czystość, ludzie? Czy to wystarczy, nie wiem, od czasu do czasu zwykać nie tym, jak to się nazywa? Pędzelkiem przejechać. Ja, dobra, wszystko jest. Tak mi się wydaje, że to była ta karta graficzna. Dobra, nie wiem, zamówimy mu taką, jaką ten. R X czterysta siedem... Mam, mam nadzieję, że to była właśnie ta. R... Nie to. To chciałem. R X czterysta siedemdziesiąt cztery gigabajty i to jest chyba bez X albo z X-em. Też tak można? Dobra, do koszyczka. A ile ty masz budżet? sześćset. No to git będzie. To niech na razie w tym leży, tu mamy pięć siedemset. Mega mocno nam podskoczyło z cztery z hakiem na pięć siedemset. Nice, dobra, oddajmy to. O tak, bardzo mi się podoba. Bardzo lubimy pieniążki. Bierzemy kolejny komputer. Co to są za obudowy, ja się pytam. trzy D Mark osiem tysięcy i to muszę skończyć do dzisiaj. Ja nawet nie wiem, czy tu wejdą ci, kurczę, stare dwie karty graficzne. Ja nie wiem, czy obudowy nie będę musiał dokupywać dzisiaj. Dobra, wykręćmy to. Dobra, spróbujmy. Spróbujmy wsadzić te dwie, dwie karty graficzne, tylko tysiąc siedemdziesiąt osiem gigabajtów. Jedna. I teraz tysiąc siedemdziesiąt druga. Jest git, oczywiście łączenie jakieś tam para para buru. Jest dobrze. W ogóle to ma możliwość połączenia się z tym? Ma, faktycznie. A nawet nie sprawdzałem, czy, czy da się. E, jakieś pani Justyna chce specjalne kabelki? Jakiś kolorek? Oby się nie montowali, podobno M S I rządzi. Nawet ci dwie M S I wsadziłem, no taki jestem bogaty. Zamontuj dwie karty, jest git. Teraz wystarczy, że je podłączymy. O, jedna. Nie wiem, czy zasilacz da radę w ogóle. Czy ja mam miejsca tyle na to? Dobra, działa. Zamontujmy nasze części, bo tutaj nic więcej, jak widać, nie potrzebujemy. Ciekawe, czy ma trzy D Marka. Nie ma, trzeba zainstalować standard. Czyli i tak muszę zdjąć tą górną obudowę i tak. Mój pendrive. Wsadzimy go tutaj. I teraz, e, belelu, cyk. Dobra, tu jest gotowe, a tutaj, a, zdiagnozuj napraw. To, nie, no to wywal mi ten komputer, co on tu stoi? Przecież i tak nie będę miał tej części na razie. Dobra, tak, resetnij mi, a tutaj zdiagnozuj napraw, do jutra musimy to skończyć. Nie chce się odpalić w ogóle, no to standardowo. To jest ten ziomek, któremu ten podobno.
A, jak to się nazywa? Kopnął, tak? I przestał. Nie, to chyba ten, co powiedział, że no, tak jakby stary, no... No nie chciałbym nic mówić, ale nie wiedziałem, że są coś takiego jak zaślepki na tych, na ramach. A ja sobie myślę, no co za gościu, no co za przygłup. Opisane, opisane, w ogóle to zepsute posprzedawajmy. Nie wiem, skąd mam tą tysiąc trzydzieści, ale na razie nie będę jej sprzedawać, bo ostatnio jak ją sprzedałem, to przestało w ogóle. To, to się okazało, że jest mi potrzebna, więc no nie będę na razie sprzedawał. To jest w ogóle zepsute. Nie wiem, po co go mam. Eee, to jest ten, który mam. Podpięty teraz, dobrze, dobrze, wszystko jasne. Odepnijmy sobie wszystko, bo ja nie, to jest sto procent pewności, że to padła płyta główna. Nawet nie muszę się jakoś bardzo męczyć z tym. Płyta główna, Jezu, gigabajt G A coś tam. Gigabity G A coś tam, gigabity G A coś tam. Płyta główna, płyta główna, gigabit... Co jest? Gigabity G A coś tam. To jest na wyposażeniu. To jest na wyposażeniu. A ta zepsuta, którą chciałem, to jest A B trzysta pięćdziesiąt, a, a, no nie no, gigabity, A E B coś tam, dobra, to dodałem. I tutaj tak, teraz trzy marek. Pyk, powinno działać. A ja miałem tu procesor jeszcze wymienić, a może nie będzie trzeba. Procesor specjalnie kupiłem lepszy, żeby faktycznie dobiło, bo on chce osiem tysięcy chyba tych punktów. Ale może te karty, dwie, ten, karty graficzne wytrzymają. Miałem taką nadzieję. Zaraz zobaczymy zresztą. A ten trzeba złożyć. Do niego chyba wszystkie części kupiłem. Ale nie jestem do końca pewny. Dobra, i teraz tak, potrzebujemy płyta główna. Taką ładną, kupiliśmy sobie płytę główną. Ej, mega duża ta budowa jest. Taka no, kurczę, nie najgorsza bym powiedział. Nawet fajnie się tutaj chłodzi, od przodu, od tyłu, od boku. Nie no, nawet, nawet. Dobra, i teraz quad-core tysiąc czterysta kupiliśmy tutaj panu, bo potrzebuje on, żeby zagrać w jakąś grę, którą grają jego znajomi, a on nie może. Więc teraz będzie mógł. Używany? No nie, nie, nie chcę. Czemu mam używany? Skąd mam ten wiatrak? Odpalę mam? Nie, ten gość nawet nie ma wiatraka. Dobra, kabelki podczepmy sobie. I kupiłem mu jedną kość RAM. Stwierdziłem, że jedna ósemka, bo on tam potrzebował dwa giga, ale stwierdziłem, że jedna ósemka mu wejdzie, to niech już ma tą jedną ósemkę, będzie miał na przyszłość czy coś takiego, nie? Po co się męczyć tam pięćdziesiąt razy? I tutaj będzie ten slot i ten slot ewentualnie. Zależy jaka karta graficzna. I to była trzysta osiemdziesiąt cztery gigabajty, to jest dziewięćset osiemdziesiąt Ti z tamtego wyciągnięta, to też jest używana, ta. Dobra, i teraz tylko zaślepeczkę, pięknie, ładnie. Kabelki zaraz będziemy sobie podczepiać. O, znowu. Zasilacz potrzebujemy. Ciekawe, czy nadal ma useless śrubkę. A nie, on nie ma useless śrubki, okłamałem was. Po prostu ten zasilacz ma taką teksturę, jakby tu nie było tego, ale przed chwilą widziałem, że tu była taka jakby wystająca ta, żeby zasilacz wkręcić. Ciekawe, ciekawe, dlaczego tak jest, nie wiem. Może się kiedyś dowiemy. Dobra, trzeba wyciągnąć slota. Czy ja faktycznie kupiłem poważnie? Zaraz zobaczę. Czekajcie, tylko pamięć masową chciałem. Serio kupiłem niemodularny? Wow, myślałem, że zawsze kupuję modularny. Znaczy, pewnie dla niego i tak to nic nie zmieni, dla mnie też nie za bardzo, więc jest git. Coś jeszcze nie dodałem? Nie, chyba wszystko jest dodane. Przewody. Nie, mamy wszystko. <clears throat> Czyli tylko kabelki. Przez to, że jest niemodularny, to nawet nie muszę się starać o to, jaki kolor będzie. Po prostu wszystko będzie czarne. Czemu by nie? No i się okazało, że ten pan ma zbyt mało punktów, więc wrzuciłem mu tą i siedem sześć siedemset K. Myślę, że będzie dobrze. Tu wszystko działa. Ustaw na miejscu jest git. Od razu oddajmy te, co nam potrzeba. Eee, to jest do odebrania. Bardzo się cieszę, że wam się podoba. Tu sobie powyrzucajmy, bo to no, są jakieś takie, wiecie, gówna totalne. Nie potrzebujemy tego nawet. No, tam sobie pozamawiamy częściej, bo nie wiem, jak z tym komputerem będzie i prawdopodobnie jeszcze z jeden z tych, który jest do jutra. Ale z tym do jutra to na spokojnie jeszcze, myślę.
Bo jutro do końca dnia, nie? Czy tam początek? Skończ do końca dnia, no to tak na spokojnie bym powiedział. Tu mamy w ogóle siedemdziesiąt jeden F P S, no ale przy dwóch kartach graficznych się nie dziwmy, że jest takie potężne. Teraz tylko poczekać na to. O, idealnie, nawet tysiąc za dużo. Ej, nie, no fajnie, fajnie, tylko może oddajmy mu tą jeszcze obudowę to do końca. <laughs> Może znowu obrazi na mnie, a jeszcze zaślepki nie wsadziłem nawet. Dobra, ale tutaj na spokojnie, tak jak mówiłem, cyk. Jest git. Oddajmy ten komputer i zarobiłem z niego. Eee, nie jakoś dużo pewnie, no dwieście pięćdziesiąt trzy w ogóle dolary tylko, jest żałosne. W ogóle mogę nie, niektórych nie odbierać jako ten, no, co ciekawe. Nie, nie muszę za każdym razem brać ich na zlecenie swoje, ciekawe. Dobra, mam już wszystko pozakupywane. Tutaj było, a, karta graficzna do wymiany, dobra, wszystko jasne. Ogólnie było strasznie dużo problemów, ale jak dojdziemy do tego, to wam powiem, o co chodzi. To jest ta twoja karta graficzna. Dobra, teraz kabelek tylko, zwyczajnie. Nie wiem, czy mi się chce bawić w wymianę im kabli na jakieś kolorowe. No ja cię kręcę, przecież to będzie takie mega męczące. Cały czas sprawdzać, czy... A, widzicie. Ja nie wiem, ja nie wiem, co ja tu robię. Dobra, włączymy, bo tu już wszystko działa raczej. Tu ewentualnie jeszcze pozostanie coś na zasadzie... Brak pamięci RAM? Przecież jest. Halo? Ale przecież działa ta pamięć RAM. Ej, no sprawdzałem, działała! A to jest do dzisiaj komputer? Nie, on może siedzieć. No to do niech się siedzi. To totalnie wywalone. Nie będę patrzeć na to, co on tam ma. Dobra, to było Titan chyba? Nie, to nie były Titany, to było coś tam Blue. O, to właśnie były te. <laughs> Dodaj do koszyka. Nie, on sobie siedzi na razie. Skoro może siedzieć, to niech siedzi, zajmijmy się ze zleceniami. I tak już wydałem przez przypadek, bo zapomniałem zamówić te części wczoraj. I e, musiałem... To była ta. Jestem pewny, że to jest ta. E, bo zapomniałem zamówić wczoraj te części, ogarniałem te wszystkie rzeczy i kurczę, e, musiałem stówę wydać, najgorzej na świecie. Dobra. Reason, cyk, zamykamy tutaj. O, idealnie chłodzenie procesora twoje, ale najpierw byśmy sobie dali pastę termoprzewodzącą, to może być przydatne akurat. Ciekawe, czy z czasem gry będę mógł dać na przykład lepszą pastę termoprzewodzącą, czy właśnie tak jak z kablami, że będę mógł kupić lepsze pasty termoprzewodzące, to by było spoko w miarę, myślę. Ja bym kupywał. Dobra, podłączyć trzeba teraz wszystko, jeszcze ramów nie dorzuciłem, ale to zaraz. Eee, do czego? A tutaj, dobra, nieważne. Składam komputer sam. Pararam, pam. Dobra, ramę. E, pamięć, RAM. O, czemu jest zamknięty? A, bo to nowa płyta główna. Dobra, zapomniałem, że ja przecież płytę główną zmieniałem. Przecież to jest logiczne. Jakiś się, nie wiem, głupi nie jestem. Wszystko podłączyłem? Poważnie? Wow, za pierwszym? Mm. Dobra, teraz tylko ta. Zaślepka. Pyk. E, y, obudowa. Pyk. Raz, dwa, dwie sztuki. O, co jest diagnozuj napraw? Diagnozuj i napraw. Dobra, obstawiam, że jeszcze, bo już miałem taką sytuację, że to może być powodem wirusów, więc zainstalujmy sobie antywirusa, sprawdźmy go na antywirusie i zobaczmy, czy to faktycznie jest o to chodzi. Bo jeżeli nie, to będzie mi smutno. O, jakie ładne biurko za cztery tysiące, trzeci komputer, trzy komputery naraz robić, ja ci kręcę. Jakie to by było piękniusie. Dobra, resetuj. A może bym sobie kupił? Faktycznie stać mnie. Chyba chodziło o to. dwieście para wirusów, ta, to chodziło o to, idealnie. Oddajmy ten komputer, żeby mieć już spokój. Pyk. O, jest szybszy niż był wcześniej, jak wy to robicie? Dodajemy części. A, no tak. Dobra, ja kupuję, jolo. Trzy komputery teraz. O, triple sheet dostałem. E, ten, no, osiągnięcie. Trzy komputery naraz mogę robić? Ta gra powinna być multiplayer, bym się świetnie bawił na multiplayerze. Dobra, ale ten pierwszy stanąłeś tutaj, więc cię przeczyścimy. Na szybciutko, w ogóle ile slotów na za ten, na dyski, nie? Twarde. Tu mamy cztery, osiem czy sześć? sześć. Źle sprawdziłem. sześć slotów na dyski twarde. To jest mega dużo. Patrząc, że kiedyś były tylko jakieś tam H D D-ki, ewentualnie S S D-ki się później pojawiały.
To jednak, no, tyle pamięci mieć w komputerze, coś pięknego. Dobra, płyta główna do wymiany. Serio? Nie mógł czegoś innego zepsuć, no nie mogłeś karty graficznej zepsuć, te płyty główne się tak długo wyciąga. No weź, wyciągnij ten kabel, wyciągnij te kości RAM, wszystko powyciągaj. Nie wiem, co miał w środku, jeżeli coś się okaże, że jednak nie, nie było wpisane jako o ten, to przypał, bo nie sprawdziłem. Nie sprawdziłem, co miał w środku, niestety. Hyc, hyc, hyc. Dobra, płyta główna. To jest zepsuta, a to była ta. Na pewno to była ta. Dobra, wstawimy mu tą, najwyżej innemu tam co innego. <laughs> Najwyżej tamten dostanie gorszą. Procesory, to jest twój procesor, pyk. A tutaj jeszcze trzeba dać pasty troszeczkę, napluć, tak o. O! Do wymiany chłodzenia powietrzem. Okej, dobra, całe szczęście. To weź to sprzedaj, to wstaw nowe. Bardzo w ogóle ładne, muszę przyznać, że mega ładne, podoba mi się to. Chłodzenie jest takie, no, ta, takie, takie smooth. <laughs> Dobra, e, co tu jeszcze trzeba dodać? Kości RAM na pewno. Pamięć RAM, RAM, a to nie był, to był Run, Run Rabbit. Tak, chyba tak. Uciekaj, króliczku. Ej, w ogóle jaki G T X ładny, no, to jest w ogóle Nvidia G T X, bo Nvidia robi tylko takie. Oni coś tworzą, później wszyscy kradną i... A, idźcie w ciul. Dobra, to nie dla ciebie. A, <laughs> tu potrzebujemy cyk, popodłączyć wszystko. Ładne kabelki, proszę. Nie mów, że ty chcesz jakieś specjalne kable, panie Mikołaju. Mm, był czysty, podobno montujecie używane. O, całe szczęście. Oni wszyscy są spłakani, że używane części montujemy, co jest nieprawdą. Nigdy nie... No, może raz. Nigdy nie wstawiłem używanej części, więc to jest oczywiście kłamstwo. E, ja zawsze mam e, nowiuśkie, prosto z serwisu. Wszyscy o tym wiemy. Komputer gotowy, możemy go odłożyć, wziąć sobie tą beczkę i lecimy do kolejnego, którym jest zdiagnozuj i napraw. Się nawet nie odpala, więc no wszystko po kolei wyciągamy. Obstawiałbym, że zasilacz, ale... A, nie odpala się. Dobra, a pan... Pan Karabara... Kurbaraburu. E, to jest stary komputer, wszystko mogło się popsuć. Dobra, no to obstawiamy najgorsze, czyli e, procesor i płyta główna. Tak mi się wydaje, że to to, no bo co innego mogłoby się popsuć. Raczej jak wentylator się popsuje, to nic się nie dzieje. O, działa, to działa też, bardzo się cieszę. Wyciągnijmy kości RAM. A kością RAM jest działająca. No to sto procent jestem prawie pewny, że to albo zasilacz jest walnięty, albo płyta główna. Wyciągniemy sobie najpierw płytę główną. Czemu ja te, te, te dystanse muszę wyciągać? To jest bez sensu to jest. No i płyta, płyta gaming, płyta główna jest zepsuta, więc ją zamówimy sobie. To była płyta główna gaming. Jej pewnie nie znajdę pewnie. Gaming. Dobra, o, to jest ta. Idealnie. Pięknie. Dobra, to wszystkie części już nam są niepotrzebne, czekamy na zamówienie. Tutaj wstawiamy jeden z tych komputerów. Nie ma, nie ma różnicy, jak je skręcę, bo oba komputery miały dosłownie cenę zero, e, więc e, musimy się tu postarać, bo jeden był za pięć stówek do złożenia, drugi był za cztery stówki do złożenia, co jest mega małą ceną. Ten droższy z A M D jest droższym komputerem dla mm, gościa, który chce po prostu, nie wiem, ukra- ten, policja mu zabrała komputer i on chce nowy. Bez sensu. Ja bym po prostu poczekał, ale ja to ja. Ja nie jestem nim, oczywiście. E, więc tutaj, tu, tu będzie też wstawiona karta graficzna, ta mocniejsza i to jest, to jest na, na, najtańsza chyba. I ja tego Zotaka... Dobra, to od razu sprzedaj. Ja tego Zotaka tutaj chciałem wstawić, bo on chce jeszcze trzy D Marka w ogóle mieć, na poziomie chyba tysiąc sto. I mam nadzieję, że to, co wstawiłem tutaj, że jednak e, to starczy. Nie można osłony P C I? Można, co ty gadasz. Się nie znasz. A, a, nie to, to chciałem zamknąć po prostu. Dwie śrubki tutaj też sobie wkręcimy. To w ogóle nie jest zasilana ta karta graficzna, to ciekawe. I tutaj ja chciałem wstawić... To w ogóle sprzedać mogę. To chciałem... Ja dwa zamówiłem aż? Czy jestem no, no, poważny?
Dobra, wstaw to. Zobaczymy, ile będzie kosztować, ale wydaje mi się, że ja ten komputer na styk w zasadzie już poskładałem, że tam dosłownie pięć stówek, nie? Żeby jak najlepszy był. Za jak najniższą cenę. Oczywiście części nie są najciekawsze, jak widać. Ciekawe, że najtańszy zasilacz, jaki jest w tej grze, to jest właśnie modularny. Ja myślałem, że modularne są droższe i to jest prawda, bo są droższe, a czemu? Nie. A czemu tak nie jest w tej grze? Nie mam pojęcia. Dobra, mam chyba wszystko. Więc powoli sobie podłączamy wszystkie kabelki. I sprawdźmy, czy... Czy udało mi się złożyć za pięć stówek. Wartość od sprzedaży, ale nie będę odsprzedawać, gościu. Ja to będę to sprzedawać komuś, aha. Dobra, cyk. Ciekawe, czy ja bym mógł w tej grze, czy jest taka możliwość, żebym ja składał komputer i sprzedawał na to na przykład eBayu, nie? To by, to by było ciekawe. Wydaje mi się, że ma wszystko ten komputer, więc zostawmy go i naklejmy naklejkę, nawet nie wiem którą. Pana Jamesa, Jamesa chyba? Tak, pięć stówek. James, James. No obydwoje są Jameson. Jameson. A Jean to jest ten ziomek, o który ten, ten dziadzia, dziadzia chciał. Czyli to jest twój? A ten dziadzia coś chciał? No w ogóle mi dwie stówy zapłaciłeś. Działa komputer? A, i trzy D Marka muszę odpalić, no tak. Eee, trzy D Marka. A tutaj ten drugi komputer. E, płyta główna, już jedno została, to mogę sprzedać na razie. Nie będzie nam potrzebna, mam nadzieję. O, pięknie. Tutaj w ogóle postawiłem na procesory Intela, bo są dużo tańsze, ale płyta główna jest dużo droższa, nie? Mm, ale wychodzi w ogóle, że taniej. Tań, dużo taniej wychodzi, jak płytę główną tutaj wstawi. Znaczy da się pod, pod Intela, co ciekawe. Myślałem, że zawsze, że A M D są tańsze, a tutaj taka troszeczkę niespodzianka, powiedzmy sobie. Tu nie ma różnicy chyba, którą mu pamięć wstawia, ale wstawię mu taką najgorszą, bo to dziadzia. Dziadzia i tak nie ogarnie. Czy ja mogę wstawić na przykład ten? Ciekawe. Nie, nie mogę wstawić, prawda? Nie mogę wstawić pod płytę główną tak, ale bez sensu troszeczkę. Dobra, to sobie wykręćmy. A i tak będę musiał z tamtej strony wejść. No to niepotrzebnie wykręcałem. Myślałem, że z tej strony będę mógł się wstawić tym zasilaczem. Mm, ale jak widać, tak będę musiał tutaj slot wyciągnąć na tą y, pamięć masową. E, coś tu jeszcze nie mam, karty graficznej nie mam na pewno. I to raczej będzie karta graficzna pod jednym slotem. Pod tym? A, to było pewne, ale brzydka ta karta graficzna. Yy, przypomina mi się dwa tysiące dziesiąty rok. Dosłownie. Coś jeszcze tu muszę wstawić? Mogę na pewno wstawić tą zaślepkę, bo jest useless dla mnie. Nie, no wszystko mamy. No to teraz tylko zamykamy wszystko, kabelki podłączamy i montujemy sobie mm, ten. E, d-, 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 dysk twardy. Nie, ten, B B A, Windowsa. Ja cię kręcę. Muszę system zainstalować. Ej, właśnie ciekawe, czy w tej grze będzie coś takiego jak na przykład instalowanie tego, jak tam, na przykład, nie wiem, składanie komputerów Apple'a? Nie no, raczej wątpię, bo raczej tego nikt nie robi normalnie w życiu. Raczej firma Apple składa komputer, komputery Apple'a, a na przykład czy będzie naprawianie sprzętów z Apple'a, nie? To jest bardzo ciekawe. Albo systemów wgrywanie. No i wyciągnąłem tutaj wynik dwa sto. Ej, jak za tak tani komputer wyciągnąć taki wynik, to jest naprawdę, naprawdę dobrze. Oba komputery mogę odłożyć, bo oba się zrobiły i możemy je odesłać. Wszystko, co, co mogę odesłać, od-, odesyłamy. I mamy tutaj wszystko w zasadzie gotowe. W ogóle chłop chciał, żebym za darmo złożył komputer. Żałosny, żałosny po prostu. Ja nie jestem firmą jakąś tam, no, tą dobroduszną taką, o. I tu mamy jeszcze jakieś inne. O, do jutra tylko. Czyli to jest ten, y, komputer, który muszę zrobić na raz. A tu mamy e, kolejny skład. <laughs> Nie, nie lubię składać komputer, bo to trzeba...
Coś odrzuciłem przypadkiem, mam nadzieję, że nie zlecenie. <laughs> Bo będzie mi smutno. W ogóle kupiłem nowe biurko. I mam pięć tysięcy w kieszeni? Aż dziwne. Czy mogę kupić sobie jakiś fajny program do tego? Na przykład, nie wiem, dający mi coś tam? O. Auto złącze? No mam. Autotulejki? No nie wiem, czy są potrzebne. cztery tysiące za autotulejki. Trochę fajne, ale trochę słabo, myślę. Tutaj wykonaj test obciążeniowy słabo, sklep z peryferiami też słabo, turbo kabel. O, dotknij złącza lub przewodu, aby nastąpiło automatyczne połączenie. To by było tak dobre. O, ja cię kręcę. Aż chyba kupię, no. To, to chyba sobie zakupimy, tak mi się wydaje. Ale to zobaczę, ile będę miał kasy po wy tym wyko wykonaniu wszystkich questów tutaj. I wtedy sobie wtedy zakupię, wtedy sobie pomyślę, o tak, to jest to. Z customowymi chłodzeniem wodnym? Wow, wow, ale są fajne rzeczy. Ale myślę, że na dzisiaj możemy sobie zakończyć. E, było miło, widzimy się w następnym odcinku. No i trzymaj się!